Witajcie w Bankowe ABC. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu bloga.
Dzień dobry.
Dzisiaj przyjrzymy się najciekawszym promocjom bankowym dostępnym w maju 2025. Mamy kilka naprawdę interesujących ofert.
Zgadza się, sporo się dzieje na rynku. Celem jest jak zawsze wyłowić te perełki, ale też zwrócić uwagę na warunki, bo wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach.
Dokładnie. Chcemy pokazać co i jak, żeby łatwiej było wybrać coś dla siebie. No to może zaczniemy od mBanku. Mają, zdaje się, dwie promocje na start dla e-konta do usług.
Tak, i to brzmi imponująco, bo łącznie można zgarnąć nawet 800 zł. 600 w gotówce plus 200 zł jako ekot do Biedronki albo Kauflandu. Plus jeszcze ta lokata na 7%.
800 zł to naprawdę sporo. Ale jak to zwykle bywa, pewnie są jakieś haczyki.
Haczyki to może za dużo powiedziane, ale na pewno warunki do spełnienia. To są więc dwie oddzielne promocje, choć można je połączyć. Jedna ma termin do końca czerwca, druga tylko do 27 maja. I co ważne, jest pula 4500 kont w tej pierwszej, więc trzeba się spieszyć.
Aha, czyli presja czasu. A co trzeba zrobić?
Standardowo wniosek przez stronę promocji albo apkę, zgody marketingowe, umowa, ale potem, uwaga, szybki wpływ, minimum 1000 zł w ciągu 7 dni od podpisania umowy.
O to faktycznie szybko.
Tak, a potem co miesiąc minimum 8 transakcji kartą albo blikiem, no i logowanie do aplikacji. Są też dodatkowe premie za regularne wpływy w kolejnych miesiącach, no i jest opcja bonusu za konto dla dziecka.
Okej, czyli dużo na start, ale wymaga to, powiedzmy, sporej aktywności od samego początku.
Dokładnie i ważna uwaga, zmiana konta na wspólne wyklucza z promocji.
Dobrze wiedzieć. To przejdźmy dalej. BNP Paribas i promocja Szczyt Okazji. Tutaj mówimy o kwocie do 750 zł.
Tak, ale w zupełnie innym modelu. To jest 5 nagród po 150 zł wypłacanych co miesiąc, czyli przez 5 kolejnych miesięcy od czerwca do września trzeba spełniać warunki.
A jakie to warunki?
Zgłoszenie do 26 maja, też jest limit 3000 zgłoszeń. Potem umowa do 9 czerwca, aktywacja karty, zgody marketingowe.
Standard.
Tak, a potem co miesiąc wpływ minimum 1500 zł i minimum 4 transakcje kartą lub blikiem na łączną kwotę co najmniej 450 zł.
Czyli tu z kolei rozłożone w czasie wymaga systematyczności przez prawie pół roku.
No właśnie. I co istotne, warunki trzeba spełniać narastająco. Jak się potkniesz w jednym miesiącu, to może wpłynąć na kolejne nagrody.
Rozumiem. To teraz bank Millennium. Promocja konta Millennium 360 stopni.
Można dostać do 650 zł.
Zgadza się. I tu znowu mamy kilka etapów. Pierwsza premia 250 zł jest za szybkie działania w ciągu 10 dni od otwarcia konta.
Czyli co trzeba zrobić tak szybko?
Zalogować się do aplikacji, zapłacić raz kartą lub blikiem i zasilić konto. Dla osób 18-25 lat wystarczy 500 zł, dla starszych 1000 zł. Oczywiście zgody marketingowe i zgoda na usługę zwroty za zakupy też są potrzebne.
Okej, a reszta premii?
Kolejne 250 zł to za regularność przez 3 kolejne miesiące, co miesiąc wpływ minimum 1000 zł i płatności na minimum 500 zł. A ostatnie 150 zł to już za dodatkowe warunki, na przykład wpływ wynagrodzenia.
Czyli znowu kombinacja szybki start i potem regularność. Ciekawa jest też ta opcja połączenia z promocją konta dla dziecka z kodem do Energylandii.
Tak, to może być dodatkowy plus dla rodziców. Promocja trwa do 1 czerwca albo do wyczerpania puli 30 tysięcy kont.
No dobrze, został nam jeszcze Alior Bank z promocją Alior Konto z bonusem. Tutaj do zgarnięcia jest 600 zł.
Tak, ale to jest jeszcze inny model, powiedzmy najbardziej rozłożony w czasie. Dostajesz 50 zł miesięcznie przez cały rok.
Przez rok. To długo.
No długo, ale też miesięczne warunki wydają się dosyć proste. Minimum 5 transakcji kartą lub blikiem, jednorazowy wpływ 1000 zł, ale uwaga, z innego banku albo z konta firmowego w Aliorze i logowanie do apki mobilnej.
A co jeśli w którymś miesiącu się zapomni?
I to jest ciekawe, tracisz premię tylko za ten konkretny miesiąc. Nie przepada szansa na kolejne. Trzeba tylko pamiętać, że niektóre transakcje jak doładowania portfeli typu Revolut są wykluczone, te słynne kody MCC.
Czyli podsumowując, mamy naprawdę różnorodne oferty. mBank z dużą kwotą na start, ale wymagający szybkiej akcji. BNP Paribas i Millennium z premiami rozłożonymi na kilka miesięcy, ale z warunkami narastającymi lub wieloetapowymi. No i Alior z długoterminową comiesięczną premią za stałą, ale prostszą aktywność.
Dokładnie tak. Kluczowe jest, żeby wybrać coś, co pasuje do naszych, powiedzmy, nawyków finansowych. Wysoka premia często oznacza więcej zachodu. I zawsze, ale to zawsze, trzeba dokładnie przeczytać regulamin. Tam są wszystkie daty, wykluczenia, no i te drobne druczki.
Zdecydowanie. Regulamin to podstawa. Wybór to nie tylko kwota, ale cały pakiet warunków.
Zgadza się.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe ABC, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat promocji. Link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.